Brookhaven RP będę musiał przecić cały dzień na czerwono. Bo ja to nagrywam drugi raz, bo mi się skończyło tam nagrywanie. No więc ja tu skina już mam gotowego, tylko włosy nie mam czerwone, więc musimy iść do Fidzia je zmienić, bo mi jakoś nie zrobiło. Więc idziemy. Ja dziś mam takie lagi. Więc idziemy sobie do Fidzieja. Okej. Tutaj jest Fidziej. Widzicie, takie lagi są. Czekajcie, ja tu muszę się coś robić. Ustawienia. O. Biegniemy tu do Fidzieja. I dajemy sobie kolor czerwony. Ja w ogóle nigdy nie używałem tej maszyny w Brookhaven, więc zobaczmy, czy ona działa. Działa. Dobra. Teraz jesteśmy domek, a nie będziemy jeździć tam, gdzie trzeba 800 robuxów zapłacić. Bo ja to mam kupione, ale dlatego nie będziemy tam dawać domku, bo ja tutaj mam taki domek, co cały się przefarbuje na czerwono. I to jest, uwaga, to jest właśnie przyczepa. Ona się cała przefarbuje na czerwono, dokładnie cała. Więc zobaczmy, jak ona się tu przefarbuje. Znaczy ja już to widziałem, bo drugi raz nagrywam ten filmik, bo mi się usunęło nagranie. Więc tak to wygląda. Tutaj wszędzie jest czerwone. Nawet tutaj podłoga jest czerwona. A teraz zamkniemy się drzwi, gdzie nikt nam tutaj nie wszedł. Jakby najpierw się wejdziemy tu. Okej, i teraz zamkniemy drzwi. Okej. I teraz zobaczmy sobie, jakie dzieci mogę tutaj używać. Więc książkę mogę używać, bo ona się w końcu zmieni na czerwoną. Tak samo balony w końcu się zmienią na czerwone. Mogę jeść popcorn, tam widziałem, i mogę jeść lidziaka też mogę. I mogę jeszcze pić kolę, więc fajnie, że kolę mogę pić. I to wszystko tyle, ale możemy miasto zmienić, bo ja mam ten Game Pass tutaj kupiony i możemy go zmienić na to. Tutaj, więc fajnie. Więc fajnie, że tak możemy sobie zrobić. A zobaczmy, jakie jeszcze mamy propsy. Nie tu, tylko tu. Zobaczmy, jakie mamy tutaj propsy. Mamy na pewno to czerwone, tą taką latarnię jakby. Mamy te flagi tutaj już, te takie dziwne dzieci czerwone. Siekierę mamy czerwoną.
I mamy tutaj ten taki jakby dym czerwony, czy jak to się nazywa. Czekaj, to jest takie w sumie pomarańczowe. Czekaj, musimy iść tutaj bardziej do cienia, gdzie tam będzie widać, tylko mam laga i nie mogę się ruszyć. O, co jest? Dobra. No to nie do końca taki czerwony, ale zobaczmy tu, jak coś robię. O, to jest taki nawet szary, można powiedzieć. Dobra, to niech nie będzie się liczyć, bo to jest takie szare. A więc teraz zobaczmy, co możemy robić na mieście. A więc jedźmy, tylko musimy... Albo nie, bo mogę zrobić losowe auto i po prostu zmieniać im kolory czerwone, ale tak nie będziemy robić, więc po prostu będziemy się brać auta, które już są czerwone. Więc na przykład wyścigówkę się zabierzemy. Okej, i jedziemy. A jeszcze chciałbym wam przypomnieć, że 18 stycznia oczywiście, niektórzy już pewnie wiedzą, gdzie będzie taka jakby płyta, będzie 5 nowych piosenek. No i już mam w sumie wszystkie zrobione, a na tej jedzie tylko trzy wam pokazałem. Ale tych piosenek jakiś taki trailer wam nie pokażę, tylko 18 stycznia o godzinie 18 już sobie zobaczycie wszystkie, więc zobaczmy, co możemy robić tam na mieście. Już ja zanim tam dojadę, chodźmy już tak, o. Więc co tu możemy robić? W ogóle to, co tutaj zrobiłem ten Game Pass, to jest czerwony, bo to jest, tu wszystko jest napisane po jakimś innym języku, jak widzicie. Nie wiem, czy to jest napisane, nawet na choince jest jakieś, a, jest na choince tu jest to jakieś to dziwne. Po co to tutaj jest na choince? Aha, ale tak na spełnię, dobra, dziwne. Co tu jeszcze będziemy robić? Tutaj mamy prezent czerwony, a jeszcze będziemy jeść chipsy te takie tutaj czerwone, możemy tu je jeść. Jabłka możemy jeszcze jeść, kole, ale kole i pizza ma pepperoni czerwone, ale no, może tak nie będzie liczyć. Więc lodów też nie mogę jeść, bo tam nie ma żadnych czerwonych. I no i tyle w sklepie, co mogę tutaj zrobić. I co tu jeszcze mamy? Może w kinie. A, popcorn mogę chyba jeść. A chyba już powiedziałem popcorn. O, mogę występować na ścianie, bo jest cała czerwona. I zobaczmy teraz, chodźmy tu na górę, co by tu będzie.
Co tu mamy? Tutaj mamy taką kokajtkę. O, mogę podnosić te hantle, one są cięższe od tych niebieskich. No to fajnie. W takim razie chodźmy dalej. Wiadomości nie mogę robić, ale jakbym miał kolor niebieski, czyli też mój ulubiony, bo czerwony też mój ulubiony, to bym mógł tu robić wiadomości. Ale co tu jeszcze mamy? Tutaj nie mogę, ale i tak bym nie robił, jakbym mógł. I to chyba tyle, co mogę robić na tym mieście. Bo co innego jeszcze... Aha! Jeszcze tam, gdzie są gity, tam jest czerwone i jeszcze. Więc fajnie. Więc ja tu popatrzę, co mogę robić i teraz wrócę, jak popatrzę, co tu mogę robić. Ja nie wiem, co mogę robić, ale pojedźmy sobie team, no i po prostu zmieńmy już na czerwony kolor. Nie, nie, to jest taki pomarańczowy. Gdzie tutaj? Okej, i pojedźmy tym rowerkiem gdzieś nad jezioro, bo noc jeszcze długo będzie do nocy, a muszę cały dzień przecież, więc nie wiem, co będę robił. Nie wiem do końca, ale teraz pojedziemy się nad jezioro tutaj. Aha, to jest z drugiej strony. No dobra, a ustawmy się jeszcze prędkość maksymalną, czyli 45. Okej. Teraz o wiele szybciej jedziemy. W ogóle w tamtym filmie, co mi się nie nagrał, to robiłem się dziecko i na siebie dawałem napis Staluk, a na dziecko dawałem czerwony też napis Staluczek. A i teraz mi tego nie będziemy robić, bo mi się jakoś nie chce. Tak, więc... A tu w ogóle na cmentarzu nawet jest te czerwone słupki się robią. A tu coś. O, już się robi noc. No to jedziemy tutaj nad jezioro. No jak się robi noc, to przejdziemy cały dzień na czerwono. No i to by było na tyle w tym odcinku.